Bóg nam zniszczył święta.
Słuchajcie, bożkiem naszym może być też chodzenie do kościoła co niedzielę. W tym całym okresie ludzie nie wrócą do kościoła. Widzimy tylko tą pedofilię, widzimy to bogactwo często, a idą czasy, że on będzie bardziej widoczny.
Bóg nam zniszczył święta.
Przez koronawirusa znaleźliśmy się wszyscy w jakimś kryzysie i to nie chodzi nawet o gospodarkę, ale o nas, o to, co możemy, a co nie możemy.
Kryzys wolności. Zabieranie nam wolności.
Tak. I w tym wszystkim święta wielkanocne. Uhuhu, najważniejsze święto dla chrześcijan.
Tak jest.
Bóg, który zmartwychwstaje, związane z ogromem takich naszych tradycji. Śniadanie wielkanocne, święconka.
W ogóle rodzina, spotkanie, bliskość, a my mamy żyć w izolacji, sami w domu. No wszystko absurd.
Bóg zniszczył święta. Ograniczono ilość osób na mszy świętej między innymi. Zaleca się, jak przyjmować komunię i tak dalej.
Mówi się, żeby nie chodzić do kościoła. Żeby po prostu uczestniczyć duchowo w mszy.
Ludzie różnie reagują na to, co się dzieje. Niektórzy oburzają się, próbują walczyć, piszą petycje, żeby jednak na święta wielkanocne można było pójść do kościoła, tak jak zawsze, chociażby połowa miejsc była zajętych. Koronawirus to jest dla nas łaska. To jest dla nas szansa. Dana nam przez Boga. Dla nas, wierzących ludzi. I nie chodzi tutaj o to teraz, kto tą chorobę zesłał, czy to Bóg, czy nie Bóg. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, co ta choroba, co ten wirus, co ta sytuacja robi z naszym sercem. Wiecie, co to jest Pascha? Pascha to jest po hebrajsku przejście, Pesach. Przejście. Egipcjanie zostawiają wszystko, co mają i przechodzą przez Morze Czerwone.
Czyli zmieniają totalnie swoją sytuację życiową. Ich sytuacja życiowa się totalnie zmienia.
Tak. Tak. 40 lat wędrują po pustyni. Muszą się oczyścić w ogniu, żeby wejść jako nowy naród. To samo zrobił Jezus. Ogołocił się ze wszystkiego. I my mamy to teraz. To nie są zmarnowane święta. To są pierwsze, być może dla nas, prawdziwe święta.
Jedno z czytań wielkanocnych jest o złotych cielcach, czyli o bożkach, które Izraelici wytworzyli sobie, żeby móc je czcić. <laughs> Czyli móc Boga jakby ułożyć po swojemu, wyrzeźbić po swojemu i mieć Go na wyciągnięcie ręki.
Kontrolować sytuację.
Mieć Go takiego, jak oni sobie wyobrazili. I tak się zastanawiamy, czy i my nie stworzyliśmy sobie takich złotych cielców. I to złotych cielców takich religijnych. Oni mieli dobre intencje.
I my też możemy mieć dobre intencje w tym, że tworzymy te złote cielce. Co to może być? Złotymi cielcami właśnie może być jakaś moja ulubiona modlitwa. Złotymi cielcami może być w ogóle mój obraz Boga. Może to być jakieś uczestnictwo w konkretnej mszy świętej w konkretnym kościele, czy słuchanie określonych pasterzy, czy nawet właśnie branie komunii, czy do rąk, czy do ust, czy możliwa jest w ogóle komunia duchowa.
Mhm. Mhm.
To mogą być nasze złote cielce, które tak naprawdę nam przysłaniają Boga. Bo Bóg, jak można go ująć w czymś takim?
Tak. Wiecie co? Bóg burzy nasze cielce i przypomina, że to On jest świątynią. Że świątynia prawdziwa jest w naszej duszy. Przypomnijmy sobie wszystkie wydarzenia zbawcze. Zwiastowanie w Nazarecie, jakaś zapyziała miejscowość. Narodziny w Betlejem w stajni. Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie poza miastem. Mnóstwo najważniejszych wydarzeń odbyło się poza tą świątynią jerozolimską, tym jedynym miejscem, gdzie się czci Boga. A na koniec Jezus przepowiedział zburzenie tej świątyni. Świątyni nie ma. W 70 roku została zniszczona. Czcimy Boga w duchu i prawdzie. I Bóg teraz właśnie dał nam możliwość, żeby sobie to przypomnieć.
Czy w naszych świętach Wielkanocy nie ma złotych cielców? Takich jak, wiecie, te tradycje nasze, jak tradycyjne potrawy, zdobienie domu, w ogóle jakieś uczestnictwo w jakichś obrzędach, w czymś.
Mhm.
Czy nie ma tam tych złotych cielców, które być może przykrywają nam Boga, że my nawet nie mamy czasu pomyśleć o Nim.
Mhm.
O tym, co ten Bóg zrobił w tym czasie w ogóle.
Mhm. Ciekawa rzecz. Pomyśleć o Bogu. Mieć czas pomodlić się. Wszystko jest w naszych rękach. To my dysponujemy, czy robimy to, czy to, czy coś ugotujemy, czy w tym czasie się pomodlimy. Czy będziemy łaskawi na tyle, żeby porozmawiać z Bogiem.
Czyli że to my mamy wszystko pod kontrolą.
Tak. A Bóg serwuje nam święta, gdzie to On chce nam pokazać, jaki jest. Zwróćcie uwagę, pierwsza liturgia paschalna, Jezus ofiarowany na krzyżu. Ile osób uczestniczyło w tej liturgii? Dokładnie 5. 5 osób stało pod krzyżem. Wszystko zgodnie z zaleceniami. Bóg chce nam pokazać ten prawdziwy sens, który możemy odkryć właśnie w naszym sercu, w drugim człowieku.
Będziemy oddawać Bogu cześć w duchu i prawdzie, mówi Jezus do Samarytanki. Słuchajcie, bożkiem naszym może być też chodzenie do kościoła co niedzielę. Wiemy, że spośród wszystkich ludzi, którzy chodzą, nie wszyscy są wierzący. Część z nas chodzi z przyzwyczajenia. I tak się długo zastanawiałem, czy jest jakiś sposób, żeby Bóg zabrał nam tego właśnie bożka. Bożka, który się opiera na chodzeniu, na uczestnictwie mszy świętej, które później sprawia, że możemy się czuć lepsi od innych, które powoduje, że nie wiem, że bez spowiedzi przystępujemy do Komunii Świętej, że sobie regulujemy to samemu tak, jak chcemy. I okazało się, że tak, Bóg znalazł sposób. Słuchajcie, mam wrażenie, że Bóg tą całą sytuacją z koronawirusem ryzykuje. Po prostu ryzykuje. Zostawia 99 owiec w nas, tych takich chodzących do kościoła, tych takich modlących się i tak dalej. I idzie za tą jedną iskierką nadziei prawdziwej wiary. On wie, że być może po tym całym okresie koronawirusowym ludzie nie wrócą do kościoła. Nie wrócą. Ci ludzie, którzy chodzą z przyzwyczajenia, bo tak trzeba, zobaczą, że nie trzeba i że nic się złego nie dzieje, że w ich życiu się absolutnie nic nie zmieniło, że nie słuchają Słowa Bożego, nie przyjmują Komunii Świętej. Ale on ryzykuje.
To jest hardkorowa myśl dla mnie.
Bo teraz mówi, stawia, właśnie mówi do mnie, do ciebie, poadoruj mnie, poszukaj mnie. Już nie musisz stać w kościele i słuchać, być może, bo nie masz zaangażowania.
Spotkaj się ze mną. No.
Spotkaj się ze mną tak, jak ty potrafisz. Może msza to jest za dużo, msza to jest szczyt życia liturgicznego. I dlatego jest trudna. Ale spotkaj się w sercu, a na mszę przyjdzie czas. Jeszcze do niej wrócimy, jeszcze się spotkamy u szczytu, na krzyżu jeszcze się spotkamy. A teraz spotkaj mnie przy jeziorze.
O Jezu, ale piękne, mnie to wzruszyło.
Powołuję cię.
Spotkajmy się w Galilei.
No. To jest ryzyko. Bóg stawia na ruletce teraz na nas, właśnie zostawia te 99 owiec i idzie za tą jedną owieczką w nas, tym płomyczkiem wiary.
Ale mnie to wzrusza. Przepiękna myśl. Oto są święta paschalne, w czasie których zabija się prawdziwego baranka, a jego krew oczyszcza domy wierzących.
Czym jest dla nas ten prawdziwy baranek? Co to znaczy dla nas zabicie go? Jak chcemy my w tym uczestniczyć? Nowy baranek to ten, który daje życie. I teraz może właśnie idą nowe czasy dla Kościoła. Jak mój ukochany Ratzinger w 69 roku mówił, że Kościół musi się oczyścić, że przyjdzie czas, że Kościół będzie mały, że będzie trzódką małą tych prawdziwie wierzących, a dla innych, dla tych, którzy są poza, on będzie znakiem, on będzie światłem, będzie solą, będzie światłem, którego nie chowa się pod korcem, prawdziwym światłem,
Świadectwem.
Wróci do swych korzeni, wróci do Chrystusa. Ratzinger pisze, z obecnego kryzysu wyłoni się Kościół jutra. Kościół, który stracił wiele. I my właśnie jesteśmy w tym procesie oczyszczenia. Może ten koronawirus zapoczątkuje to. Ja nie mogę się doczekać tego. Mimo że to będzie boleć, mimo że nie będzie kasy.
Już boli.
Już boli.
Już boli.
Kościół się pozbędzie budynków, pozbędzie się godności, pozbędzie się tego władzy świeckiej, jaką teraz ma. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, żeby Chrystus był jeszcze bliżej w Kościele, na wyciągnięcie ręki. Żeby nie był ukryty, bo On jest w Kościele. On nigdy Kościoła nie zostawił. On śpi.
Tylko jest zakryty.
Tak, On śpi na łodzi, tak jak w Ewangelii. Jest burza, a On śpi i my przestajemy w Niego wierzyć, bo widzimy tylko te fale i tak dalej. Widzimy tylko tą pedofilię, widzimy to bogactwo często. Nie widzimy Go, mimo że On jest. A idą czasy, że On będzie bardziej widoczny.
Tak sobie myślę. Właśnie, że te święta wielkanocne mogą być naprawdę szansą do spotkania. Po co nam będzie się skupiać na tych potrawach, na tych obrzędach? No po prostu nie będzie możliwości do tego.
Skoncentrujemy się na tym, co jest, albo kto jest.
Kto jest? Że to jest naprawdę dla nas szansa. Myślę sobie, że dla nas też to jest szansa.
Mhm.
My sami uczestniczyliśmy w Triduum, w tym wszystkim. To było dla nas ważne.
Tak. Ja jestem od przedszkola ministrantem, ceremoniarzem. Zawsze organizowałem tą liturgię Triduum.
Tak, a teraz jak to będzie wyglądać? Myślę, że
W sercu.
to jest naprawdę dla nas szansa, ale też wysiłek, żeby się spotkać z Nim.
Mhm.
Żeby Go wpuścić.
I prawda.
Ale jak to zrobić, żeby Go wpuścić, nie?
Prawda będzie.
To też jest dla nas, myślę sobie, że to jest taki czas odkrywania. A co ciekawe, Bóg daje na to czas, nie? Że po prostu nie mamy tych miliona rzeczy. Bóg daje na to czas.
Mhm.
On mówi...
Czas mamy. Mamy czas na modlitwę, na miłość. Ratzinger. W wierze i modlitwie Kościół na nowo uzna sakramenty za formę oddawania czci Bogu, a nie za przedmiot wiedzy liturgicznej.
Ojej, no.
Te wszystkie dyskusje o tej komunii na ręce i tak dalej. Patrzcie, sakramenty są nam potrzebne, ale musimy je odkryć, musimy się ich nauczyć. Wyjść z tego prawnego patrzenia na rzeczywistość, a zacząć patrzeć sercem i duszą. Więc takie będą te święta.
Takie będą te święta.
Prosimy was, żebyście się podzielili z nami, bo to będą jedyne w swoim rodzaju święta. Być może jedyne prawdziwe święta, takie jak Bóg chce u nas, w naszych życiach, w naszym życiu, w naszych sercach. Podzielcie się z nami, jakie są te święta.
Tworzy się historia. 2020 rok, koronawirus, święta spędzamy w domach.
Ale święta Tymianka, co? Pierwsze święta Tymek.
No. Nic by nas nie zmusiło do czegoś takiego, nic. Bóg jest po prostu mistrzem. Nasz filmik został bardzo mocno zainspirowany artykułem księdza Marka Wasąga. Oto są bowiem święta paschalne, wspólnota miłości miłosiernej. Przeczytaliśmy to i uznaliśmy, że musimy się tym podzielić.
Tak jest.
Więc po prostu sztosowy artykuł, już nie musicie go czytać, bo wszystko powiedzieliśmy. Mistrzowski. Plus dołożyliśmy parę naszych rzeczy.
No i Ratzinger.
I Ratzinger, wywiad 69 roku, przyszłość Kościoła. Dziękujemy Wam bardzo
Życzymy Wam bliskich Bożych świąt.
i zasubskrybujcie nas. Pa, pa!
<laughs> Pa, pa.